Teraz ma cztery, no może i pięć lat. Dostała niedawno dużą woskową lalę. Ubrana od stóp do głów w kompletnym stroju lala. Buciki, skarpetki, majteczki w kompletnym stroju. Sukienka z falbankami, rękawiczki z białej koronki, biały słomkowy kapelusik z gumką pod brodę, malutki naszyjnik z perełek. Książeczka z obrazkami, pod nimi napisy drukiem, bierze ją pod pachę, wychodząc na spacer. Niebieskie oczy, kobalt jak na porcelanie, otwierają się i zamykają. Słońce nie wzeszło jeszcze całkiem, gdy Mili wstała, zeszła po stromych, wśliznęła się w swój mały peniuar, zeszła całkiem sama po stromych drewnianych schodach, tyłem na czworaka, chociaż to jej było zabronione, i weszła do... Prze, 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 przemknęła na paluszkach przez pogrążony w absolutnej ciszy korytarz i weszła do dziecinnego pokoju i zaczęła rozbierać. Wczołgała się pod stół i zaczęła rozbierać lalę, robiąc jej przy tym wyrzuty. Nagle myszka! Spokojnie, Winnie. Willy, czasami mam wrażenie, że zachowujesz się nieco dziwnie przez cały ten czas. Przecież to do ciebie niepodobne, takie okrucieństwo bez potrzeby. Dziwne? Nie. Teraz już nie. Teraz już nie. Nie, nie tutaj. Przecież ja naprawdę mam nadzieję, że nic się nie stało. Wszystko w porządku, kochanie.